Bardzo proszę, proszę bardzo.
Czy, czy, spot,
Tak a propos, ile kilogramów pan stracił na...
Nic prawie. Byłem bardzo dobrze chyba przygotowany do tego <laughs> rajdu, także tam takiego bębenka jak Jean-Marc nie wiozłem ze sobą. No, to jest, to jest duży problem, musimy z jego bębenkiem powalczyć trochę. Ale myślę, że cały czas bardzo balansujemy z wodą w organizmie. Ja, ja już też jestem na tyle doświadczonym zawodnikiem, że bardzo dobrze sobie radzę z wodą. Myślę, że dwa trzy kilogramy, nie więcej. Nie więcej. Żona zawsze po twarzy powie. Były takie rajdy, że potrafiłem pięć sześć kilo tracić. Rzeczywiście takie trudne, super ciężkie rajdy. Myślę, że doświadczenie, które mam i umiejętność odżywiania się dalej, jak jesteś w grupie tej, która się ściga, to jesteś wcześniej na obozie. To masz szansę i coś zjeść, i jednak wrócić do hotelu, pospać. Zupełnie jest się w lepszej kondycji od tych, którzy jadą wolniej. To jest niesamowite, że jadą wolniej i dłużej są na odcinku, a to jest dłużej dwie trzy godziny, a dwie trzy godziny zahaczasz o noc. Jak zahaczasz o noc, to zaczynasz być w poważnych tarapatach, bo jechanie po wydmach pionowych w nocy to jest naprawdę przeżycie.
Czyli doświadczenie robi swoje.
Tak jest. Tu mamy jeszcze, dostaliśmy z Monstera jakieś prezenty, to tu chyba damy panu ten prezencik, dobrze? Zaproszę, nie wiem, co tam jest w środku.
Temu po lewej?
Tutaj temu panu, który pytanie zadał, no bo już idźmy dalej tym rytmem.
Aha, myślę, bardzo proszę.
czy spotkał pan Polonię na rajdzie?
O, kolego, ja pierniczę, ale masz szczęście.
Tak, tak.
Nie pokazuj, nie pokazuj.
Co tam jest, panie Wojtku?
Aj, później powiem.
No tam, Monster to pewnie z tysiąc dolarów.
A, tam, jakieś, jakieś tysiąc.
Już niedługo. Już naprawdę końcóweczka jest, już za chwilę będziemy mieli Monstera. Bardzo się cieszę, bo to jest, myślę, takie przedsięwzięcie, e, które no czekało. Czekaliśmy. Już, już tyle czasu temu te piękne samochody zaczęły jeździć, fajne dziewczyny. To ten, ten cały anturaż, który jest wokół Monstera, już to działało, tylko brakowało wielokrotnie. Myślałem, ale gdzie ja to mogę kupić? Dajcie mi tego Monstera.
W Czechach najbliżej.
Tak, ale, ale już, już to już jest bardzo blisko. Nie chcę zdradzać daty, bo nawet jej nie znam, ale, ale myślę, że to już lada moment. Bardzo proszę.
Ja mam pytanie, panie Krzysztofie, ile wody pan wypija podczas jednego odcinka? Ile to jest?
Yy, różnie, różnie. Yy, bardzo gorące odcinki. Nie zapominajmy, że w samochodzie jest sześć dych cały czas. sześćdziesiąt stopni, także to jest co robić. Yy, ja już przed startem, bo zabieram ze sobą, bardzo długie mamy dojazdówki. To jest jak gdyby ten element, który w pewnym sensie trochę łatwiej regulować jest wodę, bo gdy rano stajesz do odcinka specjalnego, to jest duży problem. Ale dojeżdżam, Wiem, ile mogę wypić, do którego momentu, no bo później pojawia się element tego, że tą wodę się oddaje, prawda? Że człowiek normalnie jak dużo pije, to... Także to też jest wielka sztuka, żeby nie, nie stawać albo nie sikać w fotel, no bo paru kierowców z naszego zespołu sika w fotel, a to dla mechaników nie jest przyjemne później wyciąganie tych foteli. Także ja nie sikam.
Tak samo jak jeżdżą śnieg.
Ja, no <laughs> coś w tym stylu. Ja nie sikam w fotel, więc mądrze tą wodą operuję, ale w momencie tuż przed startem, jak jest bardzo gorący odcinek, myślę, że około półtora litra wlewam w siebie, także już jestem cały mokry. To mi bardzo pomaga, myślę, że zaoszczędzić około litra właśnie do półtora, bo i tak organizm się moczy, bo, bo szybciej pocisz się, żeby szybciej się chłodzić, bo jednak jakiś tam wiaterek wiejący z tych pozwala na lepsze chłodzenie, ale i tak jest to około pięciu litrów w samochodzie i wieczorem zabieram ze sobą dwa litry w nocy. Nawet, nawet się budzę specjalnie, żeby jeszcze pół litra wypić, jeszcze pół litra, żeby się jak najbardziej dowodnić. Niestety będę mówił o czystej fizjologii.
Czysta, czysta, czysta.
Każdy z nas po kolorze moczu bardzo dobrze wie, czy jest odwodniony, czy nie. Kiedy zaczynasz mieć mocno żółty mocz, przepraszam, że o takich rzeczach mówię, ale to jest fizjologia tego rajdu, wtedy już wiesz, że masz poważny problem, bo to nie wracasz w ciągu pół dnia. To już jest, następny dzień będziesz lekko niedowodniony komórkowo, także trzeba bardzo, bardzo pilnować wody. Jeden z ważniejszych elementów. Cały czas pijemy, pijemy, to jest niewiarygodne. Czasami przyjeżdżam do obozu, bo nasi fizjoterapeuci przygotowują specjalne jakieś takie napoje. To jeden czerwony, żółty, taki jak kakao jeden wygląda, to trzy butelki potrafię wypić natychmiast, to jest półtora litra, wlewam w siebie. I dalej to jest jeszcze daleko do dowodnienia. Także pilnujemy wody. Najważniejsze, jeżeli będziecie kiedyś na pustyni, nie ma nic ważniejszego. I nagle się okazuje, co jest niesamowite, że woda jest najsmaczniejsza. Że wszelkiego rodzaju te płyny izotoniczne, hipotoniczne, te wszystkie rzeczy, które ci szykują, czy tam fajne, smaczne rzeczy jak monsterka, też jest przyjemnie sobie chrupnąć, ale na koniec kochasz tą wodę. Dopiero poczujesz, jaki to jest smak wody. Woda, która ma czasem pięćdziesiąt stopni, czyli jest ciepła, jakbyś taką wodę, herbatę pił, nie, no bez, bez herbaty.
Też trzeba uważać.
Także woda jest świetna, naprawdę. Ja myślę, że ja już dobry rytm, jeżeli chodzi o wydolność, o wytrzymałość mam. Ja już się nauczyłem przygotowywać, już wiem, to wcale nie jest prosta robota, to jest dalej kawał roboty, to jest trzy miesiące ciężkiej harówy, ale na pewno mam parę rzeczy do zrobienia z tymi mięśniami. Jeszcze mi brakuje, jestem za wysoki i mam ciągle problemy, że łatwo połamać kręgosłup ponownie. Ja nie chciałbym go złamać, więc już go połamałem w jednym miejscu. Czwarty, piąty krąg mam zmiażdżony, także piersiowy, także muszę bardzo na to uważać. Co prawda e, mój masażysta, który tu w Olsztynie pracuje, mówi, że to jest niewiarygodne, że jestem jak stare wino, że w zasadzie tej awarii już nie ma. Trzy lata minęły, czy lepiej, może ze cztery, już jej nie widać. Już, bo tak mięśniowo zawsze on wyczuwał, czy tam są jakieś lekkie przykurcze, coś się działo. Poprzestawiały się żebra, wszystko, trochę inna geometria. Mam już inne zawiasy teraz, się śmiejemy, że inne trochę wahacze.
To było cztery lata temu już jednak czas leci, panie, cztery, tak.
Cztery, tak? No właśnie, cztery lata i już w zasadzie nie ma śladu po tym.
Ale, ale łatwo to... Ja mam specjalne już w tej chwili wkładki w siedzenie. Amerykanie takie zrobili dla armii kiedyś pomysł, że jak helikopter wali w ziemię, do czterech G nie łamiesz kręgosłupa. Jest taka specjalna wielopompkowa, taka siedmiowarstwowa, yy, nie wiem jak to nazwać, taki plaster miodu i to się odpowiednio zgniata. Także i dalej najważniejsze, nie ma wibracji, bo załatwia nam kręgosłup wibracja, czyli drgania.
Płaszczyzna amortyzująca.
To wszystko rozwala natychmiast cały układ, a tam jest bardzo dużo drgań, także mam specjalnie skonstruowane siedzenie do tego. Recaro nam bardzo pomogło, bo robiło takie miejsca, żeby te, te, te różne rzeczy. Także dużo, dużo jest nauki w tym. W tym roku ciekawą rzecz zauważyłem, popuszczając te pasy u góry, a bardzo mocno ściskając się biodrowym, mam połowę masy jak gdyby do utrzymania tymi pasami. Niestety potrafi Hans się wysunąć wtedy w którąś stronę i to zaczyna cię dusić. Jest wielki problem złapać tego Hansa, także musimy wymyśleć teraz patent, żeby Hans był cały czas przy pasie. Czy nie wiem, jakieś klamry, będziemy się nad tym zastanawiali, nawet zadamy do Sabelta, do, do tych, co robią pasy, takie pytanie, czy są w stanie coś nam takiego zrobić, bo trzymanie bioder, czyli połowy ciała, połowy masy, już powoduje, że dużo mniej jest obciążeń na sam kręgosłup. To, że cały czas człowiek nowe rzeczy odkrywa, ale wiem, że mam, mam trochę rzeczy do zrobienia, no i nie, nie należy zapominać, że ja w tym roku w czerwcu pół wieku skończę, a to też, to też, to też gdzieś.
No i tam drugiego, drugiego czerwca, panie Krzysiu, co to jest pięćdziesiąt lat, proszę pana, dożyje pan moich lat, zobaczymy, co to będzie.
Bardzo proszę.
Bardzo proszę.
Prawie nic.
Panie Krzysztofie, najbliższy rajd to jest rajd w Rosji będzie pana, tak?
Tak, to, to już,
Z kim pan będzie się ścigał? Czy ktoś będzie z Dakaru, czy tylko z Nowickim?
już mówię. To jest zupełnie przygoda, bardziej przygoda niż rajd. Rosjanie po Dakarze powiedzieli: Krzysztof, przyjeżdżaj, już może to nie będę po rosyjsku mówił, bo trochę mówię po rosyjsku.
Śmiało, śmiało.
Ty jesteś u nas Bahatir i musisz tu być, my dla, wszystko dla ciebie przygotujemy.
Przetłumaczymy, panie Krzysiu.
Samochód, okazuje się, że ten mój kolega zespołowy Mironienko też jak usłyszał, że ja jeżdżę w rajdach, zaczął się tak przygotowywać. Kupił sobie Evo dziewięć i mówi: dla ciebie, Krzysztof, będzie Evo dziewięć, ten zespół, który mi to przygotowuje, zrobi specjalnie dla ciebie. No i tylko dzwoni, mówi: słuchaj, jak się dowiedzieli, że ty będziesz jechał, to powiedzieli: nie, dla Hołowczyca musi być nowy. Także będzie Evo dziesięć jakieś, W R cztery speku, także wszystko. Zwyczajny rajd. Rajd po śniegu, na lodzie, taka trochę fińska, tak z tego co wiem, nigdy tam nie byłem.
A ktoś z Dakaru będzie, przepraszam?
Na długim kolcu szwedzkim, także będzie to dla mnie świetny trening i nie zakładam, że tam wśród lokalersów, którzy pewnie znają na pamięć, tak jak ja bym tutaj przyjechał wymój mańki, to wiadomo, że będę frunął z zamkniętymi oczami, ale świetna forma dla mnie relaksu. Ja bardzo lubię zimę i, i przyznam się szczerze, że ciągle temperatura nie jest odpowiednia, bo już byłem w lesie, już niektóre O S obejrzeliśmy, już jest coraz lepiej. Teraz tylko po odwilży będzie warstewka lodu, przymarznie trochę.
Minus dwadzieścia.
No właśnie, no ale my dopiero w niedzielę, także po, po, po tej Rosji yy, No, będzie słynna bania.
No, w czwartku.
No to jest najważniejsza bania, mówią Rosjanie, musisz przyjść do nas, bania będzie, dziewoczki, wszystko będzie. No. Jak to Rosjanie oczywiście.
No. Ciągnie, ciągnie. Bardzo proszę.
Także, ale, ale się jeszcze pochwalę, że drugie takie zaproszenie dostałem od Polaków z Polonii. Też mają taki samochód i zapraszają mnie na Mistrzostwa Ameryki. Też pojadę na jeden rajd na przełomie lutego i marca pojadę w rajdzie w Ameryce, w Mistrzostwach Ameryki. Też, też nie wiem, jaki to jest rajd, przyznam się, że Łukasza.
A kogo pan weźmie za pilota?
Łukasza tutaj, a z Wiślakiem jadę w Ameryce, także to Maciek, to Maciek to wymyślił.
A, Łukasz Kurzeje. No właśnie. O starych przyjaciołach się nie zapomina.
To Maciek to wymyślił, mówi, jedziemy razem, Hołek, zobaczysz, super fura, będzie zabawa, będzie świetnie.
Bo
Wszystko nam zapłacą od początku do końca, masz tylko jechać, także...
To ten typ rajdu bez rekonesansu?
Tak, tak, taki rajd, że, że nie, chyba na opis organizatora się jedzie.
bo Wiślak...
Organizator daje opis, także dla, dla Dakarowca to nie jest duży problem. A w Rosji mam okazję się zapoznać. Raz tam przejeżdżamy trasę, także coś nie coś będę wiedział więcej. Ale cieszę się, bo te kilometry i tak muszę zrobić. Tak samo po śniegu, jak wrócę, już są dwa samochody, w zasadzie drugi się kończy, moi mechanicy pracują, także będziemy po lesie latali na pewno.